Na pewno kojarzycie Paliona, kolorowy świat, uśmiech i odcinki codziennie. Ale czy ktoś jeszcze zastanawia się, co u niego naprawdę słychać? Bo pod całą bajkową otoczką coś się zaczęło zmieniać. Palion od lat trzyma się swojej konwencji, ale świat YouTube'a idzie do przodu. Inni twórcy zmieniają content, szukają nowych rozwiązań, próbują czegoś świeżego, a Palion, no właśnie, od jakiegoś czasu mam wrażenie, że stoi trochę w miejscu. Zresztą podobnie jak Wojan, o którym odcinek już nagrałem, macie go teraz w karcie. Ale dzisiaj przyjrzymy się temu, jak wygląda jego kanał w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, co słychać u niego po stronie projektów i dlaczego jego ambitna wizja własnego serwera Zielone M C niestety nie poszła zgodnie z planem. A szkoda, bo potencjał był naprawdę duży. Na koniec zahaczę też krótko o to, jak jego droga rozdzieliła się z Wojanem i co to może znaczyć dla przyszłości całego ich community. Także zapraszam do oglądania. Ale jeszcze przed zostawcie suba z dzwonkiem i łapkę w górę pod tym materiałem, żebym tworzył więcej tego typu kontentu. Nie da się ukryć, że Palion to twórca, który przez lata wypracował bardzo charakterystyczny styl. Kolorowe miniaturki, montaż dla młodszej widowni, bajkowe postacie, historie w stylu mam dwulatka troll na Wojanie w Minecraft, czy chociażby nimo-, niemożliwe, że się zaśmiejesz, a jeżeli się zaśmiejesz, to przegrywasz Minecraft Challenge. No tego typu family friendly content z jego humorystyką przyjemnie się ogląda młodszej widowni, czyli zazwyczaj średniej wieku poniżej trzynastu lat. I działało to długo i działa nadal, ale czy z taką samą siłą? Widzowie zaczynają zauważać, że każdy odcinek to właściwie lekko zmodyfikowana kopia poprzedniego. Scenariusz podobny, forma ta sama, tylko jakiś potwór czy inny gracz się zmieniają. I okej, to się ogląda, ale pojawia się pytanie, czy taki model da się utrzymać jeszcze przez rok, dwa czy nawet trzy? No cóż, Paliona wyświetlenia coraz bardziej maleją. Nie mówię tu też o takich pojedynczych wyświetleniach, jeśli chodzi o piosenki, bo na przykład pod swoim singlem sprzed czterech miesięcy pod tytułem Mambana zrobił już prawie pięć milionów wyświetleń. Także nie o to mi się rozchodzi. Chodzi mi o content, który realizuję przez lata, czyli minecraftowe filmy, codzienną nową datą premiery. I jak teraz widzicie widzowie na ekranie, no zwyczajnie wyświetlenia maleją. Przykładowo jak tych wyświetleń było trzysta tysięcy dwa miesiące temu, po trzysta, czterysta, dwieście tysięcy dwa miesiące temu. Teraz niektóre filmy sprzed tygodnia nawet nie podchodzą pod sto tysięcy wyświetleń. Także widać, jaki to fenomen. No cóż, Zielone M C to był projekt, który zapowiadał się na coś naprawdę dużego. Jest to własny serwer Minecraft Paliona i miało być świeżo, z pomysłem, z dedykowanymi trybami, tak naprawdę survivalem, odświeżeniem jego świata, no i z tym całym legendarnym koncertem. Hype był ogromny, zapowiedzi, trailery, jakieś banery, ale w dniu premiery serwer nie wystartował. Problemy techniczne, przerwy, błędy. To wszystko sprawiło, że już na starcie widzowie poczuli rozczarowanie. Zamiast wielkiego otwarcia trzeba było czekać na kolejny dzień, aż wszystko ruszy. I z własnego miejsca w tamtym dniu nawet Palion przeprosił na streamie wszystkich swoich widzów.
Ale mimo to w dniu startu pojawiło się ponad dwa tysiące graczy. To tylko pokazuje, jaką siłę ma nadal jego społeczność. Ale z biegiem czasu serwer zniknął z radaru. Brak aktualizacji, brak komunikacji i brak świeżości. To wszystko zaważyło nad losem jego upadku. Na ten moment o Zielone M C prawie nikt już nie mówi i to boli, bo widać, że Palion naprawdę włożył w to serce, ale może zabrakło odpowiedniego zaplecza i konsekwencji. Obczajcie to, widzowie. Nawet teraz, jak próbuję wbić na Zielone M C, to jest jakaś przerwa techniczna, ale jest nawet napisane, że event wielkanocny już dzisiaj. No cóż, różnie to bywa, ale jest zero graczy na serwerze, przynajmniej tak pokazuje. Jest godzina trzynasta trzydzieści w czwartek, kiedy to nagrywam, siedemnastego kwietnia, a wy to pewnie oglądacie gdzieś koło świąt. Także życzę smacznego jajeczka, widzowie. Ale jeszcze się nie rozstajemy, bo zdążę się z wami pożegnać w świetnym stylu. No dobra, jest to Zielone M C. No i nie da się do niego wbić. Nie wiem, czy to dlatego... Być może to dlatego, że dostałem kiedyś tam bana, bo admin osądził mnie o kopiowanie, gdzie ja nawet nie umiem tego robić. Chyba o tym nawet wspominałem kiedyś w newsach. Ja wam pokażę moją perspektywę tego. Tak, respię się na spawnie, box P V P. Przede mną gracze, oczywiście. Patrzę, po lewo są skrzynki, idę przed siebie na spawna, nie? Wychodzę za linię. No i nagle ktoś mi pisze na M S G, czy nie chcę sobie otworzyć kluczy pod odcinek, czy coś w tym stylu. Byłem pewien, że to jest jakiś administrator albo helper, bo miał, miał nazwę klanu helper, coś takiego, albo pomoc. Nie pamiętam już, pomoc lub helper, no wiecie, coś, coś takiego z administracji. Ale dajmy, że pomoc, dajmy, że pomoc, żeby to było, wiecie, spolszczone, żebyście widzieli wszystko, jak to wyglądało moimi oczami. No i tak, podchodzimy pod te skrzynki, on mi daje trade'a, czyli wymianę. Biorę od niego klucze, które mi daje, które prawdopodobnie były skopiowane swoją drogą. Okazuje się, widzowie, że ja sobie otwieram te skrzynki, które on mi dał, klucze. Tam były te jakieś najdroższe klucze czy coś. Coś mi pod odcinek dał chyba. Ale ja mówię, że nie nagrywam odcinka, tylko po prostu sobie chcę otworzyć, nie? No i powiedział spoko, to masz i tak. I okazuje się, że ten rzekomy pomocnik nie był pomocnikiem, tylko graczem, który prawdopodobnie skopiował te klucze. I no cóż, na mnie wina padła. Jak yy, w trakcie otwierania tych kluczy podleciał do mnie Palion na, no wiecie, na G, G M jeden. Bez wanisza, bo go widziałem. I zapytał się mnie chyba, skąd mam te klucze. Na co ja mu odpisałem, że... A nie, albo odpisałem, nie wiem, odpisałem chyba albo, że ktoś mi dał, albo że... A co cię to, czy coś w tym stylu. Nie wiem, widzowie, nie pamiętam, to było sporo, sporo już, mi, parę, paręnaście miesięcy temu, spokojnie. Nie wiem, kiedy to było. I był taki moment, że jak ja zacząłem otwierać te klucze, to po prostu Palion mnie zbanował. I tak się zakończyła moja historia z Zielone M C. O ile dobrze pamiętam. Później tłumaczyłem się im, im na, na tikecie. Na tikecie im się tłumaczę i ogólnie to było coś w tym stylu, że napisałem im, dlaczego dostałem niesłusznego bana. Oni napisali, że jest słuszny, bo kopiowałem. Ja im wytłumaczyłem, że dał mi Te klucze jakiś gracz, który był pomocnikiem. W sensie miał w klanie nazwę pomocnik. Ja myślałem, że to jest ranga jego, rozumiecie? Trochę też byłem ułomny i naiwny, ale co prawda, to prawda, no. Nie powinni mi dawać bana za coś, czego nie zrobiłem tak naprawdę, tak? Tylko chciałem luźno pograć. No i skończyło się to tym, że zwyczajnie zamknęli mi tiketa, bo napisali, że nie wierzą mi, czy coś takiego. No i spoko, no i spoko. Nigdy już później nie wszedłem na serwer ani z żadnego multikonta, ani z niczego, więc, więc no. No i tak się zakończyła moja historia z Zielone M C. Więc taka spoko historia. Ym, szczególnie, że jesteśmy w temacie właśnie Paliona, tak? Dobra, ale lecimy dalej. Palion plus Wojan. Czy to koniec duetu? Bo jeszcze rok, dwa lata temu Palion i Wojan byli nierozłączni. Wspólne serie, wspólne światy i jedna, estet- i jedna estetyka. Ale dziś każdy z nich działa na własną rękę. Jeden ma to Palionowo, drugi ma Wojanowice, ja już się w tym gubię. Ale choć nadal reprezentują podobne community, to ich drogi w kontencie mocno się rozeszły. Wojan kontynuuje Wojanowice. No i na przykład Palion nagrywa z jakimś Olkiem czy tam Leonem, nie wiem, nie oglądam jego filmów, naprawdę. Ale wciąż się zdarza, że mi się wyświetla na przykład na karcie społeczności. Jezu, na karcie na czasie. To jest niesamowite, ja mam taki brain rot dzisiaj. Bo jestem po siłowni, nie ma szkoły, trochę shortsów musiałem pomontować, pracowałem jeszcze manualnie. No i zaraz mam jeszcze do fryzjera i właśnie przed świętami trzeba się obstrzyc, widzowie, nie? Dajcie znać w komentarzach, czy wy może przed lub po świętach się strzyżecie. Ja raczej wolę przed. Myślę, że wy też raczej przed, bo przynajmniej u mnie, w moim miasteczku bardzo dużo jest fryzjerów pozajmowanych i po prostu są wszystkie godziny zajęte. Mi fryzjer znalazł jedyne pięć czy dziesięć minut na obstrzyżenie boków. No i co, stara paczka rozpadła się, Paliona i Wojana, i choć nadal widać w tym jakiś klimat dawnych lat, to jednak nie to samo. Trochę jakby widzowie szukali sentymentu, którego już się nie da do końca odtworzyć. Tworzyć content na YouTube'a. Tak jak ja teraz robię. I nie jem Hubba Bubba. Jezu, co ja gadam? Dobra, lecimy dalej. Ale co poza YouTube'em? Warto zauważyć, że Palion stara się nie ograniczać tylko do YouTube'a. Niedawno dodał na przykład nowe produkty do swojego sklepu. Pojawił się nawet plecak, co może sugerować, że chce mocniej wejść w sprzedaż własnych produktów. Koncerty niedawno grał Palion, w sensie no dawno już. Ale w tym roku, co prawda, nie? Grał w lutym i w marcu grał też jedną. Ty, w kwietniu też grał. Ej, niecały tydzień temu grał w Warszawie. Na Torwar. Ja pamiętam, jak jeszcze Palion w ogóle nagrywał z Fortnite'a jakiś content, to było takie O G. Pamiętam, że wbiłem kiedyś do niego na streama. To było, nie wiem ile to było lat temu, nie wiem, może w dwa tysiące osiemnastym roku. Pamiętam, że on Fortnite nagrywał i miał streama z Fortnite. Normalnie Zapytałem się go chyba... Nie wiem, coś, coś się go zapytałem na czacie, czy jaka jest jego ulubiona broń, czy coś w tym stylu, wiecie. Takie jakieś pierdółki. On mi odpowiedział, pamiętam. I to mnie tak, tak się zastanowiłem, że kurde, odpowiedział jakiemuś no-name'owi, nie? Jak ja wtedy nawet kanału tak naprawdę nie miałem, tylko konto. Jakby teraz mi odpowiedział, to też bym nie był jakoś, wiecie, smutny, także <laughs> możesz skomentować ten film, jeżeli oglądasz oczywiście. No, nagrywał jeszcze ze swoją siostrą kiedyś, no to był content, to był prawdziwy content, którego wciąż potrzebujemy, tak szczerze. A przynajmniej potrzebują ci, wiecie, O G widzowie. Ja tak szczerze bym oglądał wciąż Paliona, gdyby nagrywał Fortnite'a. Mimo tego, że sam nie gram w Fortnite'a, to bym chętnie go obejrzał. Nawet czasem mi się zdarza go obejrzeć, jak wstawię jakiś film z Among Us, bo to się jeszcze, jeszcze się jako tako da oglądać, nie? Bo zawsze inna gra niż cały czas ten Minecraft, Minecraft do pożygu. Ale jak jeszcze wstawił na przykład jakieś, nie wiem kiedy to on wstawił jakiś film. No rok temu jak publikował te filmy typu Among Us, ale Impostor, nie ma kill cooldown. YouTube nadal go lubi. Jego filmy trafiają na karty na czasie, są mocno promowane przez system. Bo nagrywa stale przez parę lat na YouTubie, no to dziwnie jakby jego filmy robiły na przykład poniżej dziesięciu tysięcy wyświetleń, tak jak moje, heh. No, tak widzowie, dlatego zostawcie łapkę, wyślijcie ten film do znajomego, żebym się rozwijał, no. Ostatnie odcinki. Trzecie mi... O, nie, miejsce na karcie na czasie. I to pokazuje, że algorytm wie, że Palion potrafi utrzymać uwagę, że jego widzowie klikają, oglądają i wracają. Ale pytanie, czy to wynika z jakości, czy z przyzwyczajenia widowni? Sprawdzę sobie teraz na Social Blade, widzowie, żeby was tutaj nie okłamać. Wezmę sobie za przykład, widzowie, bardziej jego kanał Palion Games, bo on ma tam parę kanałów, wiadomo. Earningsy to tam nieważne. Ale widzicie, dziesięć tysięcy subskryberów w miesiąc. I czy to jest bardzo dużo, jak na kanał, który ma prawie półtora miliona subskrypcji? A, a ja może jak się zepnę, a raczej wy w zasadzie również, bo to też od was zależy, widzowie, to może wbijemy dwadzieścia pięć tysięcy subskrypcji na moim kanale. Może do początku lata, może nawet wcześniej. Fajnie by było, jakbym na przykład gdzieś koło majówki wbił, nie? Tylko to byś musi-, by musiał się postarać ja z contentem, montażyści, graficy i oczywiście wy, widzowie, zarówno, bo macie na to wpływ. Wiadomo, że idzie się utrzymać, jeżeli ma na przykład pięć takich kanałów właśnie, bo pewnie generuje no gigantyczne zarobki. Tutaj patrzę, no spore są. Tak około to jest, to jeżeli ma pięć takich kanałów, no to pięć razy osiem, czterdzieści tysięcy złotych może miesięcznie, miesięcznie zarabiać z samych kanałów na YouTubie, z reklam, w sensie z AdSense'a, Google AdSense.
Ale wiadomo, to się, to się też różni, no nie zawsze Social Blade wam powie dobrze. Bo ja na przykład wam powiem na, moi, na moim y, przykładzie. Mi pokazuje, że zarabiam mniej więcej miesięcznie pięćdziesiąt razy cztery, dwieście złotych. Od dwustu do, od dwustu złotych do trzech tysięcy złotych. No to widzicie, tu jest bardzo dużo tego. I powiem wam, że zazwyczaj to jest bardziej to niż to drugie. <laughs> Ogólnie. Bliżej jest tego niż, niż tego, no, no tyle wam powiem. Nawet sam nie wiem, ile zarabiam miesięcznie, tak szczerze. Nie no, dobra, teraz sprawdziłem, ile zarabiam. No to jest bliżej tego, dużo bliżej tego jest. Normalnie wbiłem, przez dwa tygodnie wbiłem prawie trzysta subskrypcji. W dwa tygodnie. Prawie trzysta subskrypcji w dwa tygodnie. No, sto subskrypcji wbiło mi z tego filmu z Wojanem. Kiedyś z Anarchii to wiadomo, że było lepiej, ale nie narzekam aktualnie. No ale dobra, pogadajmy teraz o Palionie kontra Nowej Fali. Ponieważ gdy spojrzymy na takich twórców jak Zipek, tritsus, czy nawet Stawson z Peterem, to widać u nich próby wyjścia poza schemat. Eksperymentują, szukają tematów, opowiadają historie z życia i łączą to z Minecraftem lub z czymś głębszym. No i z rozwiniętą fabułą. Ale, a u Paliona jest bezpiecznie, ale czy niezbyt bezpiecznie? No cóż, to już sobie możecie odpowiedzieć sami. Palion to gigant Minecraftowego YouTube'a i bez dwóch zdań jego kanał wszedł w pewien tryb autopilota. Działa, generuje liczby, ma lojalnych fanów, ale trudno nie odnieść wrażenia, że w tej układance brakuje powiewu świeżości. Jeśli Palion chce utrzymać swoją pozycję przez kolejne lata, musi się trochę otworzyć na zmiany. Zielone M C pokazało, że jego widownia jest głodna nowości i teraz tylko trzeba im to dostarczyć z rozmachem, bez błędów i z sercem. Tak jak mam nadzieję, że ja to robię. No, wiesz teraz. Teraz widzowie, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, co wy sądzicie o Palionie i co sądzicie o mnie, bo w sobie też się rozgadałem o sobie w tym filmie. A na sam koniec życzę wam wesołych świąt, smacznego jajka, kiełbaski, żurku czy tam czegoś innego. Wiadomo, że chrzanik, no to to jest jeszcze co mi przyszło do głowy, bo zawsze chrzano to do kiełbaski. No i co, jakieś ciasto, jakiś makowiec. Nie wiem, zjedzcie sobie, pojedzcie sobie widzowie. Nawet bardziej niż na Wigilię. Nie no dobra, może nie przesadzajmy. Ja jestem akurat na masie, ale wy nie musicie być na masie, widzowie, jeżeli nie potrzebujecie, jeżeli nie potrzebujecie zbędnych kilogramów. No i co? Na koniec jeszcze tego filmu puszczę wam testowe dziesięć sekund filmu Paliona i sami ocencie, czy jest to godne oglądania wciąż. I no i jak to po prostu z waszej strony, jak to odbieracie, tak?
Kucharz!
Patrz, jakie ceny ma w ogóle.
Co ukrywasz? Powiedz mi, masz zielone oczy. Zielone oczy na pewno będą mówić prawdę.
No, chyba nie do końca, chyba nie chcę z tobą gadać.
O, on tego nie zrobił. On tego nie zrobił.
Skąd wiesz, że to nie on?
Jestem
Dobra, ja tego szczerze nie mogę oglądać, nie zdzierżę tego. Kiedyś był lepszy content. To jest moja subiektywna opinia. Zapraszam do udzielenia swo- zapraszam do udzielenia swojej w komentarzu. Pozdro.